Hej. Chciałabym wiedzieć, co tu w ogóle robię, bo po prostu mnie wzięto na jakieś nagrania. Ja nie wiem, co ja tu robię. Mogłabym wiedzieć, co w ogóle będziemy nagrywać?
Nie. Także to jest to miejsce, gdzie nagrywałyśmy film przywitalny i tam z tyłu za nami jest park i tam jest plac zabaw, tam jest dużo dzieci, zawsze po prostu z całego osiedla.
Darły się, puszczały muzykę, Emilka nawet była upomnieć te dzieci. I tak tutaj nie nagrałyśmy nic, bo siedziałyśmy tutaj 2 godziny bez sensu, potem zmieniłyśmy miejsce. Nie wiem, co jeszcze można powiedzieć.
Nic.
No to włącz, zobaczymy, czy w ogóle mnie słychać, wiesz?
I na plecach jest Kazimierz!
Jak się idzie przez miasto z makaronem jakimś. Dobrze, super. Wszyscy się patrzą.
Mi rzemiączko spadło. Ja mam wałek na głowie.
Degustację robimy. Ja robię tylko degustację, zapraszam do spróbowania. Witajcie, kochani, w naszym cudownym vlogasie.
Czemu robią to w parku? Nie wiem, niech siedzą u siebie w domu. Ty wiesz, jak głośno była ta muzyka tam? One mnie nie słyszały, jak do nich coś mówiłam.
Ale może jak będziemy na przykład głośno mówić, to mało je będzie słychać i wiesz, o co chodzi.
Ale wiesz, że to słychać, że mówimy trochę głośno.
Nie, nie będzie słychać, bo my je przekrzyczymy po prostu.
No to to powiemy zza drzewa. To też powiemy zza drzewa.
Całe przywitanie.
I to jest mała zmiana planów. Idziemy na inne pola.
Ostatecznie nie nagrywałyśmy naszego filmu w miejscu, które pokazywałyśmy wam wcześniej ze względu na drące się dzieci, jeżdżące samochody i tak dalej. I przyszłyśmy tutaj na te piękne pola. <laughs> To akurat moje dzieło, co kradniesz?
No było. No, ja natomiast wolę słodkie. Że jestem
W naszym duecie to ja jestem tą bardziej walniętą.
w naszym duecie, ale nie, bo nie będzie mnie widać.
Nie widać cię.
To po prostu podłożę do tamtego.
Tak, poprawiam recenzję i w ogóle. No, aha. Tak się zacięłam. Bez sensu. Bo cały czas mówię słowo generalnie.
Powiedziałaś wszystko, co chciałaś.
Nazywa się...
O Jezus, jaka to jest dziura!
Po prostu chodzi mi o to, że ten nasz dialog jest dziwny.
W końcu mogę to zjeść. Niosłam to przez pół miasta. To jest życie influencera. Tam się pobierają nagrania i ona nie może zamknąć laptopa.
Czekaj, bo fajnie szło.
Kocha!
Co ty o mnie mówisz?
Patrzcie, są krowy nawet. Remigiusz Mróz, Andrzej Szapca. Jak to się wymawia? <laughs> Będę ich tak wymieniać nie od początku. Nie wymienię go.
Kochani, właśnie zaczynamy nagrywać dla was YouTube'a. I tutaj jest troszeczkę bałagan, bo wszystko jest tak zrobione, żeby nic nie było w kadrze. <laughs> Generalnie mamy dzisiaj cały dzień nagrywek, bo teraz nagrywamy vloga z targów.
W sensie vloga jakby takie
No, dogrywamy tam to, co chcemy powiedzieć, a w nocy będziemy <laughs> nagrywać zwiastun, który będzie na <laughs> Instagramie, już go na pewno znacie bardzo dobrze.
opowiastki.
I w ogóle mamy taką piękną wizję co do niego, ale pewnie nie...
Ciekawe jak wyszło, bo wy już wiecie, nie?
No, a ogólnie kładziemy to, żeby wyciszyć, bo my jesteśmy na strychu, a na parterze jest rodzina Mil, jest tam jej brat i jej mama z koleżanką i po prostu słychać wszystko i tutaj nie ma żadnych drzwi. No i <laughs> robimy prowizoryczne drzwi z materaca i kołdry.
Było mnóstwo atrakcji. Na przykład.
A ja włącz to tak, żeby było widać.
Ale jest widać. Tak jak było, nie? Aha, w tym sensie.
No właśnie, wyłącz i ustaw na jeden ustaw.
No jest.
No i co widać?
Ciebie.
No to daj 0,5. Czy ty nie masz na 0,5?
Mam. Coś tam widać. ASMR w stylu chyłkowym. Tylko to będzie coś skomplikowane. Tak. Słyszycie? Bieganie Bonisza.
Może zechcesz mi pomóc? Nie.
Patrz, jak ja wyglądam, patrz, jak ja mam szpilę. To widać?
Ja ją malowałam.
Nie. Albo, czekaj. Weź tam dotknij tego piwa, pomacaj je. Piwo, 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 piwo.
Wylałam.